Maciuś z mamą już do nas przyjechali. No ten Maciuś to już taki podrośnięty osiołek jest. Podrośnięty wyrostek. No. Podejdziecie tutaj do mnie? Podejdziecie? Co? Zaraz zobaczymy. Ale wy ładne jesteście. Ale wy ładne jesteście, osiołki. No. No. Chodź, Maciuś, pokaż tu się bliżej. Chodź, pokaż. Mama ci troszkę zasłania, ale nic ci się tutaj nie stanie. Nic ci się tutaj <laughs> nie stanie. Zobaczysz, tu jest dużo osiołków. Dużo osiołków. A ta twoja mama coś grubawa. Grubawa ta twoja mama. Ciekawe, czy nie jest zapylona. Jak to owieczki, co do nas przyjechały. No. Chodźcie, pokażcie się. Pokażcie się, osiołki ładne. Pokażcie się. No nie bój się. Nie bój się. <laughs> Nie bój się. Kto mi tam z tyłu zaczepia? Sio. Nie bój się. No chodź. Chodź. Chodź, zobaczysz, tu jest fajosko u nas. A ty mały się tam nie chowaj. Nie chowaj się tutaj. Nie chowaj się tutaj. Chodź. Chodź, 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 chodź tutaj. Chodź. No chodź. No. Nie przeszkadzać mi tutaj. Nie przeszkadzać, bo tu się filmy kręci z nowymi osiołkami. Z nowymi osiołkami. Nie zaczepiać mnie. Z nowymi, ładnymi osiołkami. Osiołkami. Bardziej mnie ten brzdąc interesuje. Maciuś, chodź tutaj, pokaż się nam, no. Chodź, nie wstydź się. <laughs> Te małe osiołki są takie nieśmiałe. Są takie urocze te osiołki. No. Nieśmiały jesteś? Nieśmiały jeszcze jesteś? Ale to z ciebie już niezły podrostek. Niezły podrostek. Jakie masz fajne futerko miękkie. Czy miękkie tak z wyglądu. No chodź, nie bój się. Chodź, pokaż się wszystkim, jaki jesteś ładny. No, ta mama Maciusia to trochę, trochę duży brzuch ma. Żeby nie było tak, że następnego osiołka będziemy mieli tutaj. Jak z tymi owieczkami. No. Sio, sio, sio. No. Teraz będzie druga część filmu, bo mi tam przeszkodziły łobuziaki. No. Fajne jesteście, osiołki. Fajne, tylko ten maluszek coś nie chce dać się pogłaskać. Mama, widzę, jest odważniejsza. Mama, widzę, jest odważniejsza. Hmm? Odważniejsza jesteś? Odważniejsza jesteś? No, te osiołki to mają fajne oczy.
Jakie mądre macie oczka. Ty jesteś fajna. Taka jasno-brązowa jesteś. Nie bój się. Nie bój się. Nie bój się, chciałem cię pogłaskać. Chciałem cię pogłaskać po tym futerku. I po tym dużym brzuchu. Dużym brzuchu. <laughs> No. Jeszcze u nas się nigdy nie urodził mały osiołek. W ogóle u nas tylko się do tej pory owieczki teraz ostatnio urodziły dwie małe. A już tam było parę osiołków w drodze niby. Parę koni, ale to było wszystko fałszywe alarmy. Fałszywe alarmy to były, tak? Maciusiu? Fałszywe alarmy. Ale ciebie to bym z chęcią chciał złapać i przytulić. Bardzo bym chciał cię <laughs> złapać i przytulić. No, daj się pogłaskać. Chodź tutaj. Chodź, nie wstydź się. Chodź, nie wstydź się. No dobra, już cię nie będę łapał. No. Także na pewno będziecie tutaj szczęśliwe. Dziękujemy tutaj z Maciusiem i z jego mamą za pomoc. No. Fajna rodzinka, ale ta mama to taki troszeczkę ma brzuszek większy. No nic, zobaczymy. Może to fałszywy alarm, chociaż jakby się jeszcze urodził nam jeden mały osiołek, to by było super. To by było super. Tak, chowaj się, Maciusiu, za mamą. Chowaj, mama cię na pewno obroni przede mną. Także dziękujemy jeszcze raz i zapraszamy na dzień otwarty, który będzie na początku kwietnia. Cześć.